Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i to jest chyba najbardziej spontaniczna rzecz, którą nagram w życiu, ale wchodzę dzisiaj na mój kanał i patrzę, że od miesiąca, kurwa, nie ma żadnego nowego filmu. A ja bardzo bym chciała rozwinąć ten kanał i no nie wychodzi mi to w ogóle, bo przypomina mi się o nim raz na 3 miesiące, raz na miesiąc i uważam, że to jest bardzo zły wynik, ponieważ no ja bardzo bym chciała więcej nagrywać, tworzyć tutaj coś. I no, i zapraszam was na film, w którym będę mówić o moich pomysłach reżyserskich, ponieważ jestem reżyserem i uwierzcie mi naprawdę, bardzo bym chciała przynajmniej kiedyś być. I dzisiaj powiem wam tak pokrótce o paru moich małych pomysłach i może realizacji ich. Ogólnie to, jak już mówiłam, ten kanał jest totalnie luźny, więc tutaj nie ma nic praktycznie takiego, że nie wiem, kurwa, byście się dowiedzieli, nie wiem, jak rozszczepiać atomy, albo jakieś inne matematyczne wyrażenia, albo chemiczne, albo fizyczne. No mówię, ten kanał jest totalnie na spontanie w większości, ja po prostu lubię gadać, bardzo lubię. Tak jak też kanały oglądać, które ogląda maks 10 osób i to jest tyle, nie? Podoba mi się taki format, więc jeżeli tobie się nie podoba, to po prostu nie oglądaj, nie wiem, takie coś, no. Ogólnie to ja na swoim koncie reżyserskim, twórczym mam całe zero produkcji, nie licząc może jednej, która się chyba nie liczy, ponieważ swego czasu pracowałam nad jednym z moich małych takich filmów, ponieważ bardzo mnie no, zainspirowała twórczość Lucifera Valentine, oczywiście nie jako człowieka, ale jako twórczość i zrobiłam sobie taki mini film z jakichś takich moich nagrań na starej kamerze, którą też tutaj mam gdzieś tam leży. I złączyłam to w taką całość, dałam taką fajną muzę i wygląda to tak zajebiście. I wszystko było super. I bym to nawet wstawiła tutaj, gdyby nie to, że mój program się po prostu zesrał. I za każdym razem, kiedy konwertuję to na plik taki zwykły, niewykonawczy, to wychodzi jakieś gówno i kupa i no tragicznie to wygląda. Więc stwierdziłam, że się chyba poddaję na ten czas i na razie, nie wiem, póki czegoś nie wymyślę, to będzie w takiej formie. Nie wiem, może to jest jakiś znak od wszechświata, żeby lepiej tego nie pokazywać ludziom, ale no nie wiem, nie wiem, chciałam się jakoś wyrazić, zrobiłam to, wyszło mi moim zdaniem osobiście zajebiście, ale czy innym się to spodoba, nie wiem, tak szczerze trochę mi to zwisa i powiewa, bo mi się podoba, więc no. Okej, ogólnie to kolejna kwestia jest taka, że myślałam, żeby zrobić w ogóle dokument i nawet nagrałam o tym kiedyś film, ale tego nie wstawiłam, ponieważ wyszedł tragicznie, a później była jedna z najbardziej traumatycznych rzeczy w moim życiu, <laughs> więc nie wstawię tego, bo mi się źle kojarzy. Ale będzie to dokument, mam nadzieję, że taki wyjdzie w ogóle. Dokument o Dead Infection i o w ogóle grindcore i gore grindzie w Białymstoku, więc pozdrawiam cały Białystok.
No, chciałam się na tym skupić bardzo. Znam dużo osób, które by chciały nawet wystąpić w takim dokumencie i no, już mam takich parę, może nie propozycji, ale no parę osób bardzo chętnie by wystąpiło i udzieliłoby wywiadu. Tylko jest jeden problem. Ja nie mam pojęcia, jak to się robi, nie wiem, jak zrobić film dokumentalny. No i to jest tyle. To jest cały problem. Ale myślę, że w niedalekiej przyszłości, czyli nie wiem, no 2 lata dajcie mi, wyjdzie coś naprawdę spoko, albo 3 lata, nie wiem, 2, mam nadzieję, że 2 albo rok. No i stworzę coś takiego fajnego, własnego i naprawdę będzie git. Ale no na razie nie obiecuję, to są na razie tylko moje plany. Mam w większości na początku właśnie chciałam zrobić ten dokument. Mam jeszcze pomysł na inny dokument, ale o tym wam nie powiem, ponieważ to będzie może niespodzianka za parę lat, nie wiem, kurwa, może tak będzie, może nie. Bo kto wie, co będzie jutro, nie mam pojęcia, może zmienię zdanie i wyjadę gdzieś i coś tam, no. Ale to będzie kolejny dokument. Mam jeszcze jeden cały scenariusz na zajebisty film, który jest oczywiście moim zdaniem zajebisty. Film o nazistach, więc myślę, że na wakacje może się jakoś zepnę i to zrobię, ale nic nie obiecuję. Bo myślałam, żeby na początku jakieś doświadczenie zdobyć, nie wiem, na plan jakiś pójść, cokolwiek, nie? Ale na razie jeszcze o tym myślę, ale mam już gotowy scenariusz, tylko że dużo osób mi mówiło, że to może być bardzo kontrowersyjne i że coś tam. No i to może być kontrowersyjne, ale tak szczerze, nie wiem, co ja zrobię, no kurwa, kontrowersyjne. No wiecie, dużo osób jak już usłyszy słowo nazista, to od razu będzie: jaki nazista, czy nazista, ty się w ogóle ogarnij, weź, dziewczyno, ty nazistką jesteś jakoś? Jak tylko słyszy jedno słowo, kurwa, więc nie wiem, niektórzy są po prostu zjebani, <laughs> moim zdaniem, bo no po prostu niektórzy słyszeli tylko, że to jest film o nazistach i od razu się zesrali i mieli takie, co? No ale trudno, no nie wiem, jeżeli komuś przeszkadza taka tematyka, to po prostu niech nie ogląda takich filmów i niech, nie wiem, nic nie komentuje. I tyle, bo ja nic złego nie robię, a ten scenariusz naprawdę zajebiście wyszedł i jest to zajebiście głupi horror, nie wiem, czy to w ogóle horrorem można nazwać, w połączeniu z Columbine, kurwa, i stylem Quentina Tarantino, więc no. Więc to jest właśnie jeden z tych planów. Mam jeszcze plan na ogromny film, który będzie cholernie długi. Myślałam, żeby zrobić w ogóle z tego serial, ale to jest taki ogromny projekt, że ja nie wiem, czy to kiedykolwiek gdzieś przejdzie i czy to będzie w ogóle okej. Ale na razie jestem w trakcie pisania scenariusza, który piszę tak kurwa od 2018, tworzę scenariusz ten. Na razie go nie skończyłam, bo robię w międzyczasie 500 tysięcy poprawek i nie wiem, jak on wyjdzie. Ale mam nadzieję, że w przyszłości wyjdzie ten film. Będzie na pewno bardzo, bardzo, bardzo długi, albo nie wiem, jak w ogóle wyjdzie, nie? Ale na razie są to moje takie plany i domysły i na razie pracuję nad scenariuszem, a później, jak już go skończę, pewnie zajmę się podsyłaniem go komuś. Ale myślę, że przed jeszcze chciałabym nabyć jakieś doświadczenie jako reżyser. Na razie jestem reżyserem. No.
Taki kurwa to nie reżyser, że za 5 złotych. Ale na razie tylko tak jest, a kiedyś tak nie będzie. Obiecuję wam to, albo nie, nie wiem. Ogólnie to też bym chciała wam powiedzieć, że też robiłam swego czasu kreskówkę, którą nadal mam w głowie i bym bardzo chciała, żeby ona wyszła, bo animować umiem, ale tak o tak ogólnie byłam chora jakiś rok temu i strasznie się źle czułam i cholernie mi się nudziło i wtedy wpadłam na pomysł, że ja usiądę i zacznę animować, bo miałam scenariusze gotowe do kreskówki, ale za cholerę nie umiałam animować i nienawidziłam animować, bo zawsze jak się do tego zabierałam, to miałam ochotę strzelić sobie w łeb. Ale tym razem usiadłam do tego porządnie i przez tydzień codziennie, przez 8 godzin katowałam Adobe Animate i autentycznie coś potrafię i zmontowałam już naprawdę fajny odcinek. Jest krótki, bo trwa, nie wiem, 5 minut, ale scenariusz jest gotowy, mam już nawet głosy nagrane niektóre, ale tylko niektóre, bo no, jest parę osób, które nie wiem czemu nie przysłała mi tych głosów, mimo tego, że się upominałam. A też problem jest taki, problem, no nie wiem, problem, nie problem, ten projekt jest non-profit, ponieważ jestem biedna, więc no na razie nie mam z czego zapłacić tym aktorom, więc każdy miał zaznaczone na początku, że to jest non-profit i możecie sobie to wstawić do jakiegoś, nie wiem, portfolio, jak będziecie chcieli. No ale no niektórzy jak się im nie zapłaci, to się zobowiązują, ale nic nie robią, więc no nie wiem, o co chodzi, ale nie pytam. I można się do nich upominać 10 razy, a i tak, nie wiem, nikt nic nie odsyła, więc co ja zrobię? Nie wiem. Też nie chcę mieć dramy z tymi ludźmi, ale no mówię szczerze, po prostu nie wiem, o co im chodzi, ale dobra. Więc jak znajdę jeszcze jednego aktora głosowego, a już mam jedną osobę chętną i bardzo pozdrawiam tą osobę tutaj, jeżeli ogląda ten film, a jeżeli nie ogląda, to i tak ją pozdrawiam, no. Ale jeżeli uda mi się to zrobić, to wstawię ten odcinek na mój inny kanał, który jest z jakimiś animacjami, innym jakimś tam gównem, ale jeszcze muszę go trochę przearanżować, bo no, wymaga trochę poprawek. Ale jak już zrobię to, to myślę, że ta kreskówka też będzie spoko, ale na razie nie jest to mój priorytet może, chociażbym też się chciała tym zająć, ale mówię, głównym problemem są aktorzy głosowi i dużo osób mi mówiło, że o, to jest proste, to wiesz, tyle grupek jest na Facebooku, no to jest proste, tylko to jest praca z ludźmi, a żeby się dogadać z niektórymi ludźmi, no, naprawdę trzeba, nie wiem, góry jak kurwa przenieść, bo niektórzy, nie wiem, nie umieją się dogadać albo nie umieją trzymać terminów, ale nie wiem, o co chodzi, może córka chora czy coś takiego, mogło się tak wszystko, ale nie wiem, nie pytam. Myślę, że właśnie najcięższą rzeczą w tym wszystkim to jest dogadywanie się z tymi ludźmi. Ale mimo tego, że sprawia to bardzo dużo trudności, przynajmniej mi, bo no ciężko jest się z kimś dogadać, kiedy ktoś ma coś innego, kiedy ktoś jest po prostu ciężki do dogadania ogólnie jako człowiek. Ale sprawia mi bardzo dużo satysfakcji i no nie wiem, to jest fajne, ale z drugiej strony cholernie męczące i ciężko jest znaleźć osobę, która naprawdę się zaangażuje w projekt, a szczególnie projekt, który jest non-profit. Przynajmniej na ten moment jest non-profit, a kto wie, może kiedyś nie będzie non-profit, ale to nie wiem, nie obiecuję nic, ale bym bardzo chciała obiecać, więc trochę obiecuję, ale tak na 50%, <laughs> więc no. Więc już trochę kończąc już moją tutaj etiudę, nie wiem, jak to nazwać, mój wywód trochę, To są moje takie wstępne plany na filmy. Mam nadzieję, że trochę was zainteresowałam tym wszystkim. Jeżeli macie też jakieś pomysły, może wy też coś tworzycie i byście chcieli, nie wiem, z kimś jakiś collab zrobić, to ja tutaj jestem i możecie się do mnie odezwać. W razie czego ja też tam coś animuję, więc to też można się zgadać nawet z animacjami, nie tylko animacjami, także scenariuszami, można coś razem popisać. A to jest bardzo mały kanał i to mi się też mega podoba, że mam taki kontakt z moją publiką, która jest mała, ale jest aktywna nawet, bo piszą mi komentarze i ludzie mi w ogóle piszą komentarze. Piszcie mi komentarze, bo to jest bardzo, bardzo miłe, więc no. Więc mówię, jeżeli ktoś będzie zainteresowany jakimś takim pracą ze mną, współpracą tutaj jakąś filmową, to ja jestem bardzo chętna i zawsze otwarta, więc w razie czego piszcie mi w komach, a później jakiegoś DM-a podam, będzie zajebiście. Ale to są moje na razie takie wstępne plany na te filmy i tak dalej. No bo mówię, bym się chciała w przyszłości tym zajmować. A jeżeli chodzi o ten kanał i w ogóle przyszłość tego kanału, to nie wiem. Ogólnie na tym kanale będą się raczej pojawiać takie typu filmiki, które trwają po 5-7 minut, po 10 maksymalnie, albo czasem 20, w których ja po prostu siedzę i gadam i nie ma tutaj jakiegoś, nie wiem, zajebistego montażu, tutaj już lata jakieś lampy, kurwa. To jest po prostu moje gadanie, tutaj jestem taką mną jak zwykle i tyle. No więc tutaj mają się pojawiać takie filmy. Jeżeli lubicie taki content, to zajebiście, będę tu gadać głównie o filmach, o muzyce i o jakichś tam swoich zainteresowaniach, dramach. I nawet myślałam o vlogach, ponieważ lubię nagrywać vlogi, ale też nie pasuje mi czasem vlogowanie, bo pokazuje dużą część życia, a ja też gdzieś tam nie chcę bardzo ingerować w moją prywatność, więc no, na pewno się nie dowiecie o moich prywatnych dramach w życiu. Nie będę nagrywać swojego ślubu, porodu albo jakichś innych takich bardzo ważnych rzeczy, tak jak niektórzy youtuberzy. Ale będą tutaj ciekawe treści i będę tutaj dużo gadać. No i nie wiem, traktujcie to jako podcast czy coś. Ale no, kończę już ten wywód, ponieważ to trwa 11 minut, 12 prawie. I trochę go poucinam. I no, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli nie, to też niestety trudno. A jeżeli tak, to subskrybujcie mnie i piszcie mi w komentarzach, ponieważ bardzo to lubię. Siema.